Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam Was już na sześćdziesiąte pierwsze spotkanie z gry Portal dwa w serii Custom Map Singleplayer. Będziemy grać mapę Loud Pipes, dokładnie tak. Także oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji e, mojego kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę się pod tym odcinkiem z gry Portal dwa w serii Custom Map Singleplayer sześćdziesiątym pierwszym, bo idziemy po tysiąc pięćset subskrypcji. Dokładnie tak. Także rozpoczynamy już to nasze sześćdziesiąte pierwsze spotkanie z gry Portal dwa serii Custom Map Singleplayer i życzę miłego oglądania. Ruszamy z testami. Pojechaliśmy do góry windą. Okej, tak się ta mapa... Loud Pipes zbyt Forbidden Donut.
All right, let's get started.
No to rozpoczynamy.
Involves something the lab boys call the
Pokój testowy tutaj. Okej. Hmm, o co tu chodzi? Ja się już domyślam. Chodzi o to, że trzeba się wyrzucić. Eee... O właśnie, o to chodziło. Dobra. Teraz pomyślę co dalej. Hmm. Okej. Um. Um. Dobra. Tu mamy żel. Hmm. Mamy drugi żel. Hmm, hmm, hmm. Co by tu zrobić? Pomyślmy. Trzeba dobrze pomyśleć. Okej, tu mamy nasz, nasz e, most świetny. Tutaj, o.
Just a heads up, that coffee we gave you earlier had fluorescent calcium in it, so we can track the neuronal activity in your brain. There's a slight chance the calcium could harden and vitrify the frontal lobe.
Oj. No nie, to nie jest dobry pomysł.
Anyway, don't stress yourself thinking about it.
Okej.
Visualizing the scenario while under stress actually triggers the reaction.
Mm. Hmm. Pomyślmy, jak to zrobić. Ja się już domyślam. Ale pewności nie mam. Okej, tu jest takie przejście. Hmm. Bardzo ciekawy, te, bardzo ciekawy pokój testowy. Oj. Oj. Hmm. No mamy tak, kostkę, nie? Ta kostka czeka na nas i teraz jak mamy po nią iść? Hmm. Właśnie też jestem bardzo ciekawy tego, e, jak mam to zrobić. Okej, może tak żel. O! Nie możemy tak zrobić. Nie, tu też woda poleci. Hmm.
To też nie za bardzo. Okej. Hmm. Tu wiem, że trzeba zrzucić, ale... Może tak, o! No nie, tak też nie. Hmm. Pomyślmy, co tu zrobić? Pamiętajmy też, że Portal dwa to jest gra logiczna, gdy to trzeba pomyśleć, jak rozwiązać zagadkę. Więc się nie poddajemy, tylko trzeba walczyć. Okej. Bo tu niby przeszliśmy, ale teraz co z tego, skoro... Yy... Hmm. Okej. Hmm. E, może trzeba przejść kolejną stronę. Na przykład tu przejść. Uważać lepiej. O, tu mamy, zobaczcie, przejście. Okej, to nam otwiera, ale jak mamy tą kostkę wziąć? Właśnie, o to tu głównie mi chodzi. Żeby pomyśleć, jak tą kostkę wziąć. Bo to jest dla mnie najciekawsze właśnie. O! Można i tak. No właśnie, też o tym tak pomyślałem. Łe! Nie! Kostka tylko nie leciała. O! Mamy to. Dobra, elegancko. Teraz musimy tutaj kostkę rzucić tutaj. Okej. No i teraz mamy elegancką drogę. Rzucamy żel. I teraz... Yy, o! Już pomysł mam. Dobra. Cyk. Cyk. Oj, oj, oj. Trochę coś tu nie wyszło. Coś tu trochę nie wyszło. Oj. Oj, to nie takie proste. A wydawało się takie łatwe. O. No niech to. No nie. Hmm. Dobra.
To po drugie, ale... O nie. A już się domyślam. Chodzi o to, że jak skaczemy... Nie! Świetnie. No to jeszcze raz. Ajajajajaj. No nie taki łatwy test, no. Trzeba pomyśleć.
Just a heads up, that coffee we gave you earlier had fluorescent calcium in it, so we can track the neuronal activity in your brain.
Hmm. Okej.
Slight chance calcium will harden and vitrify your You may stress.
Żel, dobra. To już wiemy, że musimy kostkę zabrać.
I'm serious. Visualizing the scenario while under stress actually triggers the reaction.
To jest dla mnie akurat oczywiste. Ale... Hmm. Właśnie też tak myślę. Co by tu zrobić? Owszem, mamy przejście, nie? Dobra, mamy to, ale teraz tak, co mamy dalej zrobić? Mamy przejście tu. Otworzyć trzeba to. Tu rzucić żel, nie? No tak, ale to nie jest wszystko. Mm, bo w tym momencie yy, właśnie, jak tak domyślam się, nie wiem, czy dobrze myślę, czy nie, ale moim zdaniem chodzi o to, że trzeba się wybić. Następnie, o właśnie, o to chodziło. Dobra, elegancko. Teraz tak, żel, cyk, drugi żel, cyk. Oj, to nie za bardzo. Okej, a teraz co mamy dalej zrobić? O, jesteśmy w totalnej pułapce. Na to wygląda. Taka pułapka trochę nam powstała. No nie możemy wyjść z tego teraz. Ojej, oj. Hmm. Oj, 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 oj. O tak. Właśnie o to chodziło. Mamy to.
Scientific is made of asbestos, by the way. Keeps out the rats. Let us know if you get shortness of breath, a persistent dry cough, or your heart stopping.
Dobra.
Not part of the test.
Um.
That's asbestos.
Hmm. Hmm, teraz co mamy zrobić? Okej, żel. Um. To nie, nie, nie. Wrzucić żel trzeba, nie? To przede wszystkim to wiem, ale co dalej?
W dobrym momencie trzeba odpalić. O nie! To nie dobry pomysł. Od nowa. Ojej, ja się już domyślam, o co tu chodzi. Okej. Nie możemy jej zatrzymać, tej platformy właśnie. Ja już domyślam, o co tu chodzi. Nie wiem, czy dobrze myślę, czy nie, ale... Moim zdaniem... Trzeba dobry moment złapać. Teraz! Oj, za późno. Trzeba dobrze patrzeć, trzeba dobry moment wziąć. O, teraz. O, właśnie. Teraz co zrobić? Muszę skoczyć na tą elewację, tylko w dobrym momencie. Teraz? O tak. To teraz co mam dalej zrobić? A, już wiem, to jest przejście, spokojnie. Jest przejście. Dobra. Mamy to. Teraz tu. Okej. E, mamy żel, którym możemy się dostać do góry, ale... Hmm, pierwsza myśl jest taka, zobaczcie, nie możemy przejść, bo jest laser, który nam blokuje przejście. No i co mamy zrobić w tej sytuacji, żeby laser nam zlikwidować i go jakby... No wiecie, że laser może nas zabić, wiecie, o co chodzi, nie? To byłoby zbyt ryzykowne, więc teraz trzeba pomyśleć, co tu zrobić, żeby się dostać w dobrym momencie, ale też przy okazji... Hmm. Okej. Dobra, tu mamy przejście, nie? To jest laser. A już, no już się domyślam, o co chodzi. Trzeba po prostu kostkę rzucić przez tą na obręcz jakby.
O to tu chodzi. Mhm. Ja się już domyślam, o co tu chodzi. O co chodzi? O to, żeby... O, zobaczcie H D R, popatrzcie sobie na tego H D R, jak działa, widzicie to? Jaki ostry, ostry kolor tego światła. Właśnie. O to właśnie chodziło. Mamy to. Dobra. Teraz tak. Co mamy tu zrobić? Teraz wystarczy żel. Oczywiście, żel pierw w pierwszej kolejności, ale potem żel przyspieszający. Czyli ten... O. O nie, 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 to to... To nie takie proste, jak się wydaje. Okej. O. Mamy to. Tak, udało się, moi drodzy. E, właściwie trz-, trzeba dwa pokoje testowe ukończone, bo były dwa pokoje testowe. O nie tak. Także, moi drodzy, to koniec już właśnie sześćdziesiątego pierwszego spotkania z gry Portal dwa serii Custom Map Singleplayer, gdzie graliśmy właśnie mapę Loud Pipes. Bardzo fajna mapa, bardzo mi się podobała. Dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu. E, właśnie z gry Portal dwa z serii Custom Map Singleplayer sześćdziesiąt dwa. Trzymajcie się ciepło i papa. Pa. Dziękuję za oglądanie.
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say.